Witam serdecznie wszystkie strzelce, strzelce słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie strzelce? Strzelce, przepraszam. Do ósmego Mars, planeta energii, siły życiowej, jest jeszcze w Baranie i działa pozytywnie na Was, czyli jest w trygonie do Waszego znaku, dając Wam łatwość, dając Wam siłę, dając Wam energię. Tutaj możecie realizować swoje pomysły, swoje plany. Tutaj wszystko Wam idzie. Wykorzystajcie energię tego barana. Jeżeli chcecie coś, y, działać, otwierać własną działalność, y, coś rozpoczynać, y, spełniać siebie, brać udział, y, y, bawić się, wyjeżdżać, to tutaj jest rewelacyjny czas. Do dwudziestego pierwszego Słońce jest w znaku Bliźniąt. Do szesnastego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, również jest w znaku Bliźniąt. I od trzeciego do szesnastego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, czyli wszystkie te trzy planety będą naprzeciw Twojego znaku, czyli w Bliźniętach. Dużo się będzie działo, jeżeli chodzi o relacje partnerskie, współpracę, czyli szansa na nowe współpracę, na nowe umowy, na nową pracę, na poznanie kogoś, na jakimś wyjeździe, na rozmowy, na poznanie kogoś do relacji. Tutaj dobrze Wam się będzie rozmawiało, coś dobrze razem robiło i tutaj świetny czas. I mm, pamiętajmy, że Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, wszedł do Bliźniąt i tutaj nakręca sprawy relacji partnerskich i współpracy z ludźmi. Tutaj dużo się będzie działo. Ale zacznijmy od początku, yy, ponieważ miesiąc jest taki, że początek miesiąca jest rewelacyjny, moi drodzy. trzeciego czerwca Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, który właśnie niedawno wszedł do znaku Bliźniąt, ustawi się w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Plutona, planety przemiany, transformacji, więc tutaj można wszystko. W tym dniu również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, jest w sekstylu do Neptuna, planety miłości, duchowości, więc tutaj możemy realizować swoje marzenia, moi drodzy. U Was dotyczy to yy, <clears throat> u Was dotyczy to relacji partnerskich, współpracy wszelkiego rodzaju i komunikacji. Czyli tutaj szansa na poznanie kogoś, do miłości, do relacji, do związku, szansa na nową współpracę, nową kooperację, być może nawet wyjazd za granicę, przeprowadzka, propozycja przeprowadzki, więc tutaj bardzo dużo się dzieje. To jest taki dzień, ten trzeci i czwarty, ponieważ yy, Merkury trzeciego jeszcze yy, przejdzie do znaku Bliźniąt, a jak wiecie, Merkury w Bliźniętach czuje się bardzo dobrze, bo jest u siebie, w swoim znaku, więc tutaj bardzo dużo się będzie działo, wzrośnie komunikacja, informacja, dużo ludzi, dużo kontaktów. I czwartego ten Merkury połączy się z Jowiszem i zrobi trygon do Plutona, a w tym dniu Słońce połączy się z Wenus, planetą miłości, pieniędzy, przyjemności, więc to wszystko będzie się działo w Bliźniętach. Więc tutaj naprawdę jakieś nowe pomysły, zainicjowanie czegoś, rozpoczęcie, to jest świetny czas na wszelkiego rodzaju yy, realizację pomysłu, zainicjowanie, rozpoczęcie czegoś. Więc tutaj zachęcam Was, tak? Nawet najbardziej szalone pomysły mogą się okazać yy, bardzo pozytywne. Później w tej energii odbywa się szóstego nów Księżyca w znaku Bliźniąt. Jak wiecie, nów jest dobry na początki, ale tutaj jest w tym miesiącu także przed nowiem tak naprawdę jest najlepiej. Do tego piątego, bo już nów, podczas nowy odczuwamy energię, ósmego się to uściśli, rano Wenus będzie miała kwadraturę do Saturna. A jak wiecie, Wenus to miłość, pieniądze, przyjemności, Saturn to ograniczenia. Więc tak naprawdę tutaj dotyczy to, te ograniczenia u Was będą dotyczyły spraw rodzinnych. Więc tutaj jakieś nowe pomysły, jakieś nowe inicjatywy, yy, trudne jakieś relacje, yy, w domu może zrobić się trudna atmosfera, jakieś obowiązki. Okaże się, że jakieś obowiązki są, że na przykład nie do końca możecie realizować, nie wiem, będziecie mieli dużo randek, dużo spotkań, a tu trzeba będzie na przykład zająć się dziećmi, albo coś w domu się zepsuje, albo więcej jakichś obowiązków, bo ktoś zachoruje na przykład. Więc tutaj ten aspekt jest też takim ochłodzeniem w relacjach, tak, domowych. Może nie wszyscy będą akceptowali wasze wybory na przykład. Czy jeżeli chodzi o nową pracę, tak, się okaże, że, że jest super, że jest świetna, ale na przykład wymagająca czasowo i nie do końca możecie sobie na to pozwolić.
dziewiątego czerwca Mars, planeta energii, siły życiowej, przechodzi do znaku Byka, czyli opuszcza Was ten trygon Barana i tutaj wchodzicie bardziej w szarą codzienność. Mars w Byku reprezentuje pracę, zdrowie, życie codzienne, więc tutaj spokojnie sobie pracujecie, wiecie, czego chcecie, troszkę, troszkę tak powiedziałabym, że od tego ósmego to trochę zejdziemy na ziemię, tak? Zaczniemy jakby zastanawiać się, zobaczymy jakieś ograniczenia, tak? Ale pamiętajcie, te kwadratury do Saturna nie trwają wiecznie, bo później dziewiątego jest jeszcze Słońce w kwadraturze do Saturna, dwunastego Merkury w kwadraturze do Saturna, więc to nie są dobre dni na jakieś rozmowy, na jakieś negocjacje, na jakieś randki, spotkania, bo tu są ograniczenia, tak? <coughs> Tutaj może się okazać, że coś nie wyjdzie, może się okazać, że jakiś chłód poczujemy od partnera czy partnerki na przykład, trochę odrzuceni możemy się poczuć. Jakby tutaj spokojnie róbcie swoje, tak bym powiedziała, tak? Jeżeli macie jakieś plany, jakieś projekty, może jakieś przeszkody się pokażą, ale wiecie, przeszkody to są wyzwania, tak? Do pokonania tak naprawdę. Nie ma rzeczy niemożliwych, więc ten Mars w byku troszkę uspokoi tutaj aurę, tak? Ale jedenastego ten Mars, który wszedł do byka, zrobi kwadrat do Plutona. I to jest trudny dzień, moi drodzy, ponieważ tak, Mars to jest planeta agresji, planeta ataku. Pluton jest wyższą oktawą Marsa. Przemoc, manipulacja w kwadraturze, tak? Ym, przymus jakiś, więc tutaj no, to, to jest taka energia, wiecie, ataku, agresji, złości. Tutaj u Was do, dotyczy to komunikacji w pracy, komunikacji w życiu codziennym. Tutaj, no jakby wiecie, w nas będzie dużo złości, dużo agresji i w innych również, więc nie warto wchodzić w jakieś ataki, tak? Tutaj dobrze jest, nie wiem, posprzątać dom, pobiegać, iść na siłownię, do ogródka, rozładować się trochę, tak? Bo, bo, bo będziemy w takiej energii wszyscy, więc tutaj pamiętajcie, ten ogólnie od ósmego, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty nie są łatwymi dniami, tak? Nie jest to dobry czas ani na żadne umowy, ani na żadne rozmowy, tak? Pójdziemy do szefa po podwyżkę i się skończy kłótnią, konfliktem i trzaśnięciem drzwiami na przykład, albo jakimś straszeniem, jakąś przemocą, jakąś manipulacją, więc tutaj odpuśćcie sobie. Czy rozmowa na przykład z domownikami na temat obowiązków. Może akurat nie w te dni, tak? Bo wszyscy staną okoniem.
Jeszcze później siedemnastego jest trudny dzień, ponieważ siedemnastego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności i Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, obie planety ustawią się w kwadraturze do Neptuna. A w tym przypadku, jeżeli jest kwadrat, to Neptun jest planetą oszustwa, iluzji, yy, kłamstwa. Więc tutaj Wenus w kwadracie do Neptuna może być tak, poznamy kogoś, zakochamy się, wspaniale, widzimy tylko przez różowe okulary, a może się okazać, że, że, że nie do końca widzimy racjonalnie, tak? Czy też sprawy finansowe, kochani, podpisanie umowy jakieś, czy coś. Czytajmy wszystko druczkiem drobnym, a najlepiej to przenieśmy ten podpis na inny dzień. Więc, bo tutaj no, możemy zostać po prostu oszukani, nie jest to dobry dzień na sprzedaż, na kupno, na inwestycje szczególnie, bo tutaj może się wydawać, wow, świetny pomysł, kupujemy, zarobimy, a tutaj się okaże, że, że, że wcale nie, tak, że straciliśmy pieniądze, moi drodzy. Więc tutaj yy, dajcie sobie na wstrzymanie. Później siedemnastego i Wenus i Merkury przechodzą do Raka, tak? I tutaj troszkę atmosfera się uspokaja, bo w tych bliźniętach to wszystko jest, wiecie, dzieje się, dużo rozmów, dużo spotkań, dużo, ale wiecie, może być za dużo, tak? Ten Jowisz też wszystko roz, y, y, rozdmuchuje. Pamiętajcie, że jakby taką negatywną stroną Jowisza w bliźniętach jest to, że jest za dużo, za dużo plotek, za dużo gadania, że robimy kilka rzeczy naraz i nic nie zrobimy dobrze, albo nic nie dokończymy. Więc tutaj ten Mars, który przejdzie do byka, daje takie trochę stonowanie, taki spokój, żeby spokojnie się zastanowić, co jest dla mnie najlepsze, czego ja potrzebuję akurat w danym momencie, tak? I się tego trzymać. Tutaj Słońce i Merkury przejdą do raka, to aura się troszkę zmieni. Tutaj zaczniecie bardziej też się skupiać na swoim wnętrzu, ale też y, mo- mogą zacząć się rozmowy na przykład na temat jakichś spadków, na temat jakichś y, zobowiązań finansowych. Tutaj y, będziecie zastanawiali się, co tu zrobić, żeby poczuć się bezpiecznie w tej sytuacji. Może macie jakiś kredyt, może zastanowicie się nad przeniesieniem go do innego banku, czy coś takiego. Mm. Jeszcze później dwudziestego pierwszego, kochani, yy, Słońce też będzie w kwadraturze do Neptuna. Więc tutaj uważamy, tak, dalej, jesteśmy jeszcze ostrożni na jakieś kłamstwa, oszustwa. Nie wierzymy we wszystko to, co słyszymy, bo to, wiecie, też może być tak, że, że jakieś plotki, tak, ktoś nam coś powie, my się zdenerwujemy, pójdziemy do kogoś, oskarżymy go, a się okaże, że to było kłamstwo na przykład. Nie dajcie się wciągać w takie gierki. Jakby spokojnie żyjcie swoim życiem. Najlepiej nie wchodzić w takie plotki, czy w jakieś, wiecie, obmawiania, czy ocenianie innych, bo to nigdy, jak to mówią, nie oceniaj kogoś, dopóki nie poznasz jego historii do końca, tak? Mm.
I później też Słońce dwudziestego pierwszego przechodzi do Raka. Tak więc tutaj aura się zmienia, energia trochę się zmienia, no zostaje Jowisz w Bliźniętach, tak, no to dalej jakby y, działa na wasze relacje partnerskie, na współpracę z ludźmi, więc tutaj ciągle dużo się będzie działo, tak, ale też jakby możemy, wiecie, może, może być wam trudno się zdecydować, tutaj kogoś poznacie, tam kogoś poznacie, tu ktoś was zaprosi, tu i ja w końcu nie wiem, czego ja chcę tak naprawdę, tak, czy tu mi ktoś proponuje pracę i tam, i jakby ten Mars w byku mówi, zejdź na ziemię, spokojnie podejść do tematu, tak, zobacz, czy, czy te propozycje, które dostałaś, to rzeczywiście y, możesz sobie na to pozwolić, tak? Nie wiem, na przykład na wyjazd zagraniczny, a możesz zarobić, nie wiem, piętnaście tysięcy, ale czy ja mogę? Czy ja nie mam obowiązków? Czy, czy moja rodzina jakby się na to zgodzi? Jak to w ogóle wygląda? Także wiecie, y, nie, y, nie podejmujemy decyzji od razu, dajemy sobie troszkę czasu, to też przy tym Jowiszu w Bliźniętach jest takie dobre. Później dwudziestego pierwszego fajny aspekt, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawia się w sekstylu do Marsa, planety energii, siły życiowej, czyli nowe szanse, nowe możliwości zawodowe, poprawa sytuacji, jeżeli ktoś choruje, poprawa w zdrowiu, poprawa w życiu codziennym, lepsze relacje partnerskie i lepsze, przede wszystkim lepsza energetyka, tak? W tej energii odbywa się pełnia księżyca w znaku Koziorożca. Pełnia nie ma bezpośrednich aspektów do waszego znaku, ale tutaj, jak podczas każdej pełni, Słońce i Księżyc są naprzeciwko siebie. Księżyc jest w Koziorożcu, Słońce jest w Raku. Ale Księżyc w Koziorożcu nie czuje się najlepiej, tak? U was dotyczy to spraw moje pieniądze i pieniądze od innych ludzi, czyli tutaj sprawy finansowe wychodzą. Tutaj no coś, mogą być jakieś rozmowy, tak? Może tutaj jakby możecie sobie zdać sprawę na przykład z sytuacji, w jakiej jesteście, jakieś podsumowanie zrobić i tak dalej. Więc, no ale tak jak mówiłam, dwudziestego szóstego czerwca Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawia się w trygonie do Saturna, planety, która zatwierdza, planety naszych ambicji, więc tutaj no myślę, że mogą być jakieś rozmowy rodzinne, tak, na temat finansów, na temat, tym bardziej, że wiecie, Saturn, jak jest w rybach, cały czas robi kwadrat do waszego znaku, więc jakby tutaj no wiele strzelców musia, musiało się zmierzyć, wiele jeszcze będzie musiało się zmierzyć z jakimiś ograniczeniami. Saturn w kwadraturze nie jest łatwym aspektem, ponieważ pokazuje nam wszystkie nasze błędy, wszystkie mankamenty. Ponosimy konsekwencje wcześniej na przykład źle podjętych decyzji.
Dotyczy to u Was rodziny, mieszkania, domu, relacji rodzinnych, tak? Więc, więc no ten trygon może dać szansę, trygon Merkurego, na jakąś uczciwą rozmowę, tak? Na poszukanie jakichś konstruktywnych rozwiązań tej sytuacji. Więc, więc fajnie wykorzystać ten dzień, ten dwudziesty szósty, czy jakieś rozmowy z bankami na przykład. To tak, to jest dobry dzień na poszukanie jakiegoś rozwiązania, tak? Skoro mamy, nie wiem, na przykład trudną sytuację finansową, bo tutaj widzę, że ta pełnia tego dotyczy, tak? Więc tutaj ten dwudziesty szósty jest bardzo dobry. dwudziestego dziewiątego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, robi sekstyl do Marsa, planety energii, siły życiowej, czyli tutaj poprawa w relacjach partnerskich, poprawa w życiu codziennym, dobre relacje z ludźmi. Tutaj się wszystko poprawi, kochani, tak? Tylko jakby nie dajcie się zwariować od tego ósmego do tego dwudziestego pierwszego. Spokojnie, tak? Podejdźcie, nie, nie dajcie się wciągać w jakieś afery, tak? Szczególnie w jakieś plotki, czy w telewizji gdzieś usłyszycie coś. Dzisiaj też było, że jakiegoś, jakiś haker puścił y, tam gdzieś, że, że będą ludzie powołani do wojska i tak dalej. Okazuje się, że to kłamstwo. Nie wierzcie we wszystko od razu. To ten miesiąc taki będzie, tak? Że dużo będzie takiego straszenia, dużo jakichś takich akcji. Po prostu zajmijcie się sobą, tak? Róbcie swoje, a wszystko będzie dobrze. Czyli miesiąc kończy się bardzo dobrze, kochani. Jeszcze dwudziestego dziewiątego czerwca ważne wydarzenie astrologiczne, ponieważ Saturn, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, planeta naszych ambicji, który zatwierdza pewne decyzje, wejdzie na pół roku, właściwie no nie na pół roku, ale do piętnastego listopada w ruch wsteczny. I tutaj, yy, tak jak powiedziałam, Saturn jest w kwadraturze do waszego znaku. Czyli tu dotyczy to jakichś trudnych sytuacji, tak? Saturn daje czas na znalezienie rozwiązania, tak? Daje ci czas do tego piętnastego listopada. Poszukaj rozwiązań swojej sytuacji domowej, swojej sytuacji rodzinnej. Potrzeba będzie się z tym zmierzyć, tak? Masz teraz czas, możesz poszukać rozwiązania, nie wiem, porozmawiać z bankami, zmienić mieszkanie, yy, poszukać yy, jakiejś dodatkowej pracy i tak dalej, i tak dalej. I trzydziestego czerwca yy, kończymy miesiąc świetnym aspektem, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w raku, czyli jest wrażliwy, delikatny, empatyczny, ustawia się w sekstylu do Urana, planety nowości, młodości, internetu, nagłych, nieoczekiwanych zmian, pozytywnych w tym przypadku, bo to jest sekstyl, czyli szansa na coś nowego, tak? Szansa na nową pracę, szansa na nową współpracę, na poprawę, na dogadanie się w domu, jeżeli chodzi o obowiązki. Tutaj czujecie się lepiej, zdrowie na pewno się poprawi, więc tutaj, kochani, tak jak mówiłam, początek rewelacyjny, koniec dobry.
Ale środek miesiąca taki sobie, tak? Ja ze swojej strony życzę Wam zainicjowania czegoś na początku tego miesiąca. To jest świetny czas, naprawdę rewelacyjny na wszelkie plany, projekty, pomysły, tak? Koniec miesiąca jest fajny, już taki spokojniejszy. Tutaj na Bliźniętach to wszystko się dzieje szybko, natychmiast i w ogóle. Ze swojej strony zapraszam Was oczywiście na konsultacje astrologiczne u mnie. Jeżeli chcecie wiedzieć, tak, czego można oczekiwać po tym kwadracie Saturna, jak sobie z nim poradzić, konsultacja u mnie jest w formie rozmowy, tak? Czasami nagrywam filmy, jak ktoś chce, ale najczęściej jest w formie rozmowy. Jest to rozmowa też rozwojowa. Jeżeli ktoś ma, potrzebuje wsparcia, potrzebuje pomocy, jakiejś porady, tak, to ja również się tym zajmuję. Pomagam zrozumieć siebie, pomagam w pracy nad emocjami, pomagam w zmianie ograniczających przekonań. Jeżeli ja nie daję rady, znam wielu ludzi, którzy zajmują się, w kosmogramie też widać, jakie metody pracy są dla Was dobre, tak? Aby poprawić swoją świadomość, swoje horyzonty, a dzięki temu swoje życie. Także zapraszam Was serdecznie, pozdrawiam cieplutko i życzę cudownego miesiąca.